Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, w ten radosny wieczór Wieczerzy Pańskiej i ustanowienia sakramentu kapłaństwa chcemy rozważać słodycz tego, czego nam dzisiaj w tych wyjątkowych okolicznościach szczególnie zabraknie, jak zdrowia chociażby.
A dzisiaj nie będzie pełnego kościoła, nie będzie obrzędu umycia nóg, nie będzie dźwięku dzwonów, nie będzie procesji przeniesienia Najświętszego Sakramentu do ciemnicy. Tym bardziej więc chcemy docenić to, czego nie mamy w ten Wielki Czwartek. W tym roku Wielki Czwartek jest jednak przede wszystkim o tym, że do wieczernika przychodzi się z brudnymi stopami. Jezus mówi: zdejmij buty, muszę ci umyć nogi. Zrzuć odświętny strój, zrzuć tradycję, przyzwyczajenie, rutynę, bo muszę cię umyć. I to nie głowę, nie twarz, nie ręce, ale nogi. Muszę zacząć od twoich nóg, od podstaw. Muszę cię, mówi Jezus, obmyć ze strachu o jutro, które tak cię paraliżuje dzisiaj. Muszę cię obmyć z nienawiści, którą w ostatnich tygodniach uczyniłeś może swoją przyjaciółką, towarzyszką. Muszę cię obmyć z nieczystości, którą normalnie w tym czasie zostawiałeś w konfesjonale. Muszę cię obmyć z niewiary, która coraz mocniej w twoim życiu dochodzi do głosu w tych trudnych dniach. Muszę cię obmyć, mówi Jezus, ze wstydu, jaki czujesz myśląc o swojej przeszłości. Z tego wstydu, który nie pozwala ci spojrzeć w przyszłość i radować się dniem dzisiejszym. Chcę ci umyć brudne nogi. A więc to wszystko, co chowasz, na co ludzie zwykle nie patrzą.
Nie chcę ci myć twarzy, zwykle o nią dbasz, głowy, rąk. Chcę ci umyć stopy. I nie szarp się jak Piotr, który jest skałą. Nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Nie bądź jak skała. Nie zgrywaj twardziela, bo potrzebujesz. Każdy z nas potrzebuje obmycia przez Zbawiciela. I o tym, kochani, jest ten wyjątkowy Wielki Czwartek. Jezus pyta, rozumiecie, co wam uczyniłem? Dwa tysiące lat minęło, a my chyba ciągle nie rozumiemy, co Pan Bóg nam czyni w Jezusie Chrystusie. Nogi myli niewolnicy. Żydzi tego nie robili. Oni przecież byli wolni. Naród wybrany. Wtedy, kiedy Jezus przyjął postać niewolnika, oni przygotowywali się do Paschy, świętowali swoją wolność, dumę z tej wolności. Jezus w wieczerniku staje przed uczniami jak niewolnik, a niewolnikiem się pogardza. Jest po to, żeby służyć. Pan wydaje rozkazy. Dzisiaj niewiele się zmieniło. Dzisiaj w naszym wieczerniku widzimy to ostrzej niż kiedykolwiek. Jezus przychodzi jak niewolnik. Najpierw jest niewolnikiem chleba eucharystycznego. Mogę z nim zrobić, co mi się podoba. Nawet świętokradzko przyjąć. Nie będzie stawiał oporu. Nie stawia oporu, kiedy nie uczestniczę w Eucharystii. To ja decyduję, czy otworzyć tabernakulum. Jest niewolnikiem mojej decyzji, mojej wolnej woli. Jest też niewolnikiem Twojej decyzji, bo Ty decydujesz, czy przyjmiesz Go do serca, czy też nie.
Bóg, który ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, niewolnika, to nie jest pociągający w oczach tego świata Bóg, triumfujący, karzący, rozstrzygający i wskazujący na piekło i niebo. Wiecie, jak ktoś komuś myje nogi, to na tego myjącego patrzy się z góry. To Bóg do tej pory był u góry. Ludzie patrzyli do góry, w niebo. Tam Go szukali. A Jezus wszystko odwraca do góry nogami. Człowiek zaczyna patrzeć na Niego z góry. I Jezus na to się godzi, pokazując, że miłość Boga do człowieka, w Nim ucieleśniona, godzi się na taką zamianę miejsc. Na Eucharystii spotykam Jezusa, który jest niewolnikiem, który ciągle obmywa nas z naszych brudów. Najpierw obmywa nas kapłanów z naszych brudów, kiedy bierzemy Go w brudne ręce, w brudne serca. A potem obmywa nas wszystkich z brudu naszych słów, naszych języków. Wiemy, ile na co dzień, także w internecie, w tych znakach i słowach jest błota. My się oczywiście pochylamy i zachwycamy tą postawą Jezusa, ale od zachwytu do nieba się nie idzie. Uczyniłem wam to, abyście i wy sobie czynili to nawzajem, mówi Jezus. A więc ta Eucharystia wyjątkowa jest po to, abyśmy się stawali sługami drugich, radując się, że patrzą na nas jako na tych, którzy posługują w obmywaniu brudu tego świata, grzechu tego świata, nienawiści i złości. Uczestniczyć w tym dziele to jest najpiękniejsza rzecz, jaka przydarza się kapłanowi.
Wierzyć, że nie ma sytuacji przegranych, że nie ma ludzi przegranych, że jesteśmy w ręku Boga. A jeżeli jesteśmy w Jego ręku, to jesteśmy w dobrym ręku. I nic złego stać nam się nie może. Święty Ojciec Pio mawiał: prędzej istniałaby dalej ziemia bez słońca, aniżeli bez mszy świętej. W ten święty wieczór Wielkiego Czwartku odnawiamy w sobie pragnienie, aby sprawować Eucharystię tak, jak Jezus nam polecił, w pokorze i cichości serca, i aby sami wzrastając w cnotach i łaskach innych jak światło pociągać do Chrystusa. Módlcie się, proszę, za nas, bracia i siostry, za wszystkich kapłanów, abyśmy byli waszymi i Boga sługami, którzy nigdy nie ustają, świętymi i według serca Jezusowego. Amen.